Sporym zainteresowaniem mieszkańców Jastrzębia-Zdroju cieszyły się motocyklowe zawody Extreme Stuntstyle. Impreza odbywała się w naszym mieście po raz pierwszy. Na placu w Jarze Południowym rywalizowali motocykliści, którzy popisywali się swoimi umiejętnościami ujeżdżania swoich maszyn.
Freestyle motocyklowy, tak zwany stunt, jest to ujeżdżanie motocykli sportowych, przerobionych odpowiednio do tego, tam są dodatkowe hamulce, pozakładane zębatki i tak dalej. No i każdy ćwiczy na tych motocyklach, próbuje wgrywać sobie nowe triki do repertuaru. Mieliśmy tu okazję zobaczyć na tych zawodach właśnie zawodników, którzy dopiero zaczynają, a także takich zawodników jak Marcin Głowacki, który no jest wicemistrzem świata. No i tyle. Jeżeli chodzi o zawody, uważam, że jest bardzo fajna miejscówka, dużo, bardzo dużo publiczności, która żywiołowo reaguje. To jest na pewno na plus bardzo. Delikatne takie niedociągnięcie organizacyjne, ale to chyba dlatego, że to jest pierwszy raz organizowane. Ja to po prostu mówię na podstawie porównania z innymi imprezami, na których bywałem do tej pory. No i tyle, no impreza bardzo fajna.
W zorganizowanej przez Jeździecki Klub Sportowy Equiverso imprezie nie było niespodzianki. Zwyciężył uznawany za murowanego faworyta Marcin Korzeń-Głowacki z dorobkiem dwustu trzydziestu sześciu punktów. Drugie miejsce zajął Łukasz Bełz, a trzecie jego brat Kamil. Okazuje się, że premierowe zawody motocyklowe w naszym mieście mają szansę z czasem zyskać spory prestiż. Goście, którzy przyjechali tutaj po raz pierwszy, chwalili warunki, w jakich przyszło rywalizować motocyklistom.
Na przykład w Bielawie takie zawody są rozgrywane już od kilkunastu lat. No ale zdecydowanie tutaj jest lepsza miejscówka. Jeżeli chodzi o nawierzchnię, o wymiary tej miejscówki, no zdecydowanie to jest do, do przodu tutaj, nie? Na plus.
W W W kropka T V Kanon kropka P L. Nowa strona telewizji.